Dzień dobry. Tu mamy do czynienia z samochodem, w którym normalne odprawianie czarów nie do końca się udaje, bo nie. To nie tu. Jeszcze raz. Car settings. Jest, hurra! Service Driving Assist. Dobra. O patrzeniu w oczy nie ma mowy, bo nie ma kamery do patrzenia w oczy. Ok. Na temat pilnowania prędkości. No jakoś nic nie słychać. No to chyba po prostu pojedziemy, prawda? Żeby było wszystko jasne. Ten interfejs to jest rzecz tak samo przedprodukcyjna, jak cały ten samochód. Cały ten samochód, którego jeszcze nie znacie. Ja też jeszcze przedwczoraj go nie znałem. A jest to DR, tak się nazywa grupa włoska, która między innymi tę markę oferuje w Europie. A marka konkretnie tej linii samochodów to jest Sportequipe. Sportequipe, czyli takie usportowione bardziej, jak widać po tych logotypach na bagażniku, S6, GT i w ogóle, to są takie mocno włoskie zaklęcia, które są włoskimi zaklęciami, bo Włosi je wprowadzili do motoryzacji. Te wszystkie GT, Sportekipy właśnie. Tak, to ma nawiązywać do włoskiej motoryzacji. Podobnie jak kształty tego samochodu, w których bez najmniejszego trudu odnajdziemy elementy nawiązania do typowo włoskich rysunków samochodów. A konkretnie to jest akurat bardzo podobne do najnowszego subkompaktowego modelu Alfy Romeo.
I tu zaczyna się mały problem, ponieważ za cholerę nie wiem, gdzie tak naprawdę to jest produkowane. To znaczy, wiem, gdzie jest produkowany szkielet samochodu, wiem, gdzie jest produkowane i skąd pochodzi cały system napędowy. Jakby ktoś miał skojarzenia z sierpnia ubiegłego roku z parametrem pod tytułem moment obrotowy 290 Nm przy pojemności skokowej 1,6 silnika turbo GDI i mocy 185 koni, no to ja przypomnę, że dokładnie takie parametry miała w momencie wprowadzenia na polski rynek Omoda 5. Ok? Zaraz potem Chińczycy zeszli do 147 koni i 275 Newtonometrów, po prostu dostosowując się do europejskich przepisów dotyczących emisji i zużycia. Nie dlatego, że te mocniejsze parametry nie pozwalały na spełnienie tych przepisów, tylko dlatego, że przy tych mocniejszych parametrach <coughs> ich spełnienie było trudniejsze. Natomiast Włosi, kupiwszy całą tę technikę od Chińczyków, poszli w inną stronę, mianowicie ten samochód jest dostępny jako właśnie te bazowe 1.6 TGDI, 185 koni, 290 Nm, ale również z instalacją gazową, która kosztuje 6000 zł, jest montowana fabrycznie, czyli we Włoszech podczas składania tej karoserii dokładana jest również instalacja gazowa. W miejsce zapasowego koła wchodzi monstrualnie wielki, jak na samochód kompaktowy, zbiornik toroidalny gazu, który ma aż 80 litrów pojemności. Biorąc pod uwagę, że auto ma pełną europejską homologację mówiącą o tym, że gazu zużywa 9,5-9,7 litra na 100 km, no mamy praktycznie tam z tyłu tak 750 km zasięgu, plus tu widoczne 422, no jak brałem samochód, to było 460, bo już trochę pojeździłem, zasięgu benzynowego. <clears throat> I wiecie co? To wszystko naprawdę bardzo sensownie działa. Ten guziczek tutaj, Be-Fuel, jest dość typowy dla ludzi, którzy się na co dzień zajmują gazem LPG. W samochodach, które mają instalacje montowane fabrycznie albo tuż poza linią montażową, takie elementy są oczywistością. I teraz mam taki problem. Samochód jest de facto Omodą 5. Chociaż oficjalnie grupa DR, no można odczytywać jako skrót doktor. Ja sobie dla siebie nazywam grupę Dottore, no bo jak włoskie to włoskie. Zrobiła z tego napędu, znanego do dzisiaj, tylko na innych parametrach, auto, które ma 185, nawet trochę powyżej, koni mechanicznych, ale na gazie 178, co oficjalnie podaje. I na gazie ma 265 zamiast 290 Nm. Do przeniesienia napędu służy ta sama siedmiostopniowa dwusprzęgłowa skrzynia biegów automatyczna, którą znajdziemy w prawie wszystkich chińskich autach, z zaznaczeniem prawie, bo to jest ta Getraga, którą mają w całej grupie Chery International, czyli również tych markach, które jeszcze w Polsce nie występują, a podobno to od nich jest importowane to auto, a nie od Omody. Ale żeby było śmieszniej, to Dottore w ramach Sportequipe oferuje jeszcze kilka innych modeli, w tym wyglądających bardzo, bardzo, bardzo podobnie do Chery Tiggo 7 lub Tiggo 8, nawet z identycznymi hybrydami typu plug-in. Więc będziemy mieli ciekawą sytuację, ponieważ Włosi do tego mniejszego silnika 1.5, który jest sednem zespołu napędowego hybrydowego plug-in, w wersji doładowanej również zakładają i oferują instalację gazową. Konkretnie nawet ten samochód, czyli Sportequipe 6 GT, jest poza Polską oferowany z silnikiem 1.5 TGDI o mocy 150 koni mechanicznych, również z gazem. Zaznaczam, bez doładowania on służy jako serce hybrydy plug-in. Czy to jest wstęp do tego, żebyśmy doczekali się nie tylko w grupie Chery International w Polsce, Omoda Jaecoo, Tiggo, gazowych LPG wariantów 1.6 TGDI, ale nawet hybryd?
To by było naprawdę bardzo mocne uderzenie, biorąc pod uwagę, że fenomenalnie odporne na rzeczywistość i trwałe hybrydy Toyoty również nie są dotykane przez producenta od strony zasilania alternatywnego, czyli LPG. Natomiast pogadajcie z każdym możliwym taksówkarzem, uberowcem czy kimkolwiek, kto jeździ zawodowo, wozi klientów Toyotami hybrydowymi. Tam zakładanie LPG jest oczywistością. Zaczyna się robić ciekawie. Podkreślam, odporne na rzeczywistość Toyoty po przekroczeniu 300-400 tysięcy kilometrów mają dokładane LPG i dalej z nimi jeżdżą następne 200-300 tysięcy i nic złego się nie dzieje. Co też sprawiało, że zadawałem wielokrotnie pytania w Toyocie Polska, dlaczego sami nie dokładają gazu. Ale te pytania były zupełnie lekceważone, udawano, że ich nie zadałem. Moje pytania identycznie postawione w polskim przedstawicielstwie chińskiej grupy Chery. Przypomnę, Omoda, Jaecoo, Tiggo. Nie wywołują lekceważenia, tylko wyraźne zastanowienie i sznurowanie ust. Więc być może to, co w tej chwili zrobili rynkowi polskiemu Włosi, a właściwie zaczynają mu robić, bo tego samochodu oficjalnie jeszcze nie ma, chociaż polska strona bardzo kiepsko przetłumaczona automatycznie już jest. A to jest auto przedprodukcyjne, o czym świadczą takie rzeczy jak na przykład właśnie nieprawidłowo działający interfejs, brak integracji iPhone'a i tak dalej, i tak dalej, plus skrzypienie wszystkiego dookoła przeraźliwe wręcz. Jak to auto wejdzie jako produkcyjne i jego rodzeństwo, to może się nagle okazać, że Chińczykom będzie trudno. Chociaż Włosi się przymierzają do strasznie wysokich cen. To może być pewnym problemem. No ale dobra. Jak mawiał klasyk, jedźmy, nikt nie woła. Mam nadzieję, że to, co nazwałem wszechobecnym skrzypieniem, nie będzie dla Was aż tak wyraźnie słyszalne. Niemniej to, co wyprawia tylna klapa na przykład, to już nie jest trzeszczenie ani skrzypienie. To są piski, wrzaski na poziomie gorszym niż polski Fiat 125P Kombi, którym jeździłem w stanie wojennym jako sanitariusz w pogotowiu.
Niemniej samo w sobie auto jest dokładnie tip-top, takie samo, jakbym jechał Omodą, chociaż może bardziej jak JQ5, które Wam ostatnio pokazywałem, bo auto jest twardsze od Omody. Niemniej, co jest całkiem istotne, także tu układ <laughs> kierowniczy nie ma naturalnego, neutralnego położenia, więc Włosi będą musieli dostosować się do tego, do czego i Chińczycy się dostosowują. W Omodzie już się dostosowali, w Jaecoo jeszcze, jak widzieliście w moim filmie, jest coś do zrobienia, ale jak wynika z tego wszystkiego, co Wam opowiadałem i z moich doświadczeń, Chińczycy błyskawicznie potrafią takie rzeczy likwidować, tym bardziej, że w dzisiejszych nowoczesnych samochodach, gdzie o pracy układu kierowniczego, jego wspomagania decyduje komputer, najzwyczajniej w świecie, no jest to kwestia dopisania linijki lub dwóch oprogramowania i wszystko zaczyna działać mniej więcej tak, jak Europejczycy sobie tego życzą. A propos, jak Europejczycy sobie tego życzą. W tym samochodzie, włoskim Chińczyku, pozycja za kierownicą, mimo że siedzę zdecydowanie za wysoko, jest prawidłowa. W sensie mojego ustawienia wobec kierownicy. Oczywiście, gdyby się udało opuścić siedzenie, nagle by się okazało, że kierownica w najniższym położeniu znowu jest na wysokości mojej twarzy i znowu bym marudził. Ale no, co boskie Bogu, co cesarskie cesarzowi. Generalnie kokpit, chociaż ekrany ma zapewne tip-top te same, które wykorzystują Chińczycy w swoich oficjalnych modelach, wnętrze jest zupełnie inne, inaczej narysowane, inaczej zaprojektowane, co jeszcze bardziej krzyczy w przypadku tych modeli rodzeństwa, o których mówiłem, że są podobne do Tiggo 7, Tiggo 8, gdzie wnętrze jest już kompletnie, totalnie inne od tego, czy od tego, co Chińczycy oferują. Więc ewidentnie Włosi tutaj grzebią w tym i grzebią potężnie. Nie mam pojęcia, jak i kiedy oni to ze sobą składają, co w fabrykach samochodowych w hermetycznym języku wewnętrznym nazywa się, gdzie dochodzi do zawarcia małżeńskiego związku, czyli szkielet auta i jego techniczną część łączy się z kabiną i karoserią.
Nie mam pojęcia, jak to robią. To jest jeszcze rzecz, którą muszę rozgryźć. Mam nadzieję, że i do tego dojdzie kiedyś. Na razie wiem jedno. Jest to zdecydowanie najbardziej włoski Chińczyk do tej pory, co nie trudno zrozumieć, jeżeli rzeczywiście jakiś włoski stylista maczał w tym palce. Chociaż również można się w tym dopatrzyć pewnych elementów, co najmniej z jednego modelu MG. Ale to już są rozważania zupełnie innego typu. To, co jest najważniejsze, auto jeździ dokładnie tak samo jak chińskie oryginały, prowadzi się tak samo, ma jędrniejsze zawieszenie od Omody 5, na której jest od A do Z oparty technicznie. Zupełnie inaczej się tu siedzi, inaczej się tu postrzega kokpit, owszem, ale w niczym to nie zmienia poczucia. Jestem dokładnie w takim samym samochodzie, nawet jeśli zdaję sobie sprawę z tego, że on jest inaczej narysowany i że ma trochę inne wnętrze. W związku z czym jedno jest olbrzymim pozytywem, że Włosi zdołali do tego, no nie oszukujmy się, mocno paliwożernego silnika dopasować instalację gazową, na której to auto wyśmienicie jeździ. Naprawdę wyśmienicie, bez najmniejszych problemów. Ale również negatyw pod tytułem za co Włosi wymyślili sobie brać aż tyle, żądać aż tyle pieniędzy. Bo biorąc pod uwagę to, co jest na rynku w tej chwili i za ile to jest, to tutaj mocno przesadzili. Tym bardziej, że w tym samochodzie nie ma na przykład w ogóle ogrzewania kierownicy, które jest praktycznie standardem we wszystkich wariantach wszystkich chińskich samochodów powyżej bazowych wersji. A często już w bazowych jest też. Niemniej, no oba fotele są regulowane elektrycznie, chociaż regulacja wysokości prawego fotela nie występuje. Są tutaj takie pomysły jak na przykład kierowca może sobie ustawić sposób działania szyb i na przykład jak opuszczę szybę elektryczną, a system wyczuje, że pada deszcz, bo się wycieraczki poruszą, to okno się zamknie. Tadam. Ale za to, mimo że mamy sporo normalnych fizycznych elementów sterowania tu na podłokietniku, niestety tu niczego, to ustawianie lusterek znowu jest Przez ekran. Na szczęście chociaż nawiewy są regulowane ręką. Nie, nie jestem zachwycony tym samochodem, chociaż nie da się ukryć, że on jest piękny. Zdecydowanie przy wszystkim tym, czego się Chińczycy nauczyli i przy wszystkim tym, co tak sprawnie wcielają w blachę i oferują Polakom, Europejczykom jako zupełnie nowe samochody, które robią potężne wrażenie również designem, to auto robi wrażenie piorunujące. Chociaż już wnętrze tak piękne nie jest, zdecydowanie nie. Jest bardzo syntetyczne, takie, jak to lubią nazywać artyści, jest <coughs> czyste stylistycznie. Ja tego nie znoszę. Niemniej nawet tutaj mamy elementy z Mercedesa, dźwigienki pod kierownicą. I poza tym żadnych nowych wrażeń, jeśli chodzi o jazdę. Wszystko jest dokładnie takie samo, aczkolwiek szacun dla Włochów, bo przy tak zestandaryzowanej budowie technicznej dołożenie nagle z zewnątrz zupełnie nowego sposobu zasilania powoduje, że wszystko, i silnik, i skrzynia biegów, to jest bardzo istotne, muszą pracować inaczej, a co za tym idzie, konieczne musiało być wprowadzenie zupełnie nowych elementów do oprogramowania zespołu napędowego i nie tylko zespołu napędowego, bo przecież wszystko tutaj musi się do tego dostosować. A wszystko działa, nie przyłapałem samochodu jeszcze na żadnej wtopie, a wiecie, że jestem upierdliwy jak cholera. Co ciekawe, Włosi zdołali tutaj najwyraźniej dogadać się nawet z automatyczną klimatyzacją. To działa. Więc reasumując, z całą pewnością będę oczekiwał z Z niecierpliwością już w pełni seryjnych samochodów marki Dottore, czy też Sportequipe. Sportequipe. I będę patrzył, czy usunięto niedoróbki. Będę się również stanowczo przyglądać temu, czy Włosi się będą upierać przy tak wysokich cenach, bo jeżeli mówimy o bazowej cenie 150 tysięcy złotych, no dobra, plus 6 tysięcy gaz, to jest interesująca oferta. I podobno to już będzie takie wyposażenie jak to. Ciekawe, czy również z otwieranym dachem szklanym. Zobaczymy. No ciekawie się robi, ciekawie się zapowiada, a przede wszystkim, i to jest najważniejsze, to może być ta jaskółka wiosny, która przekona Chińczyków, tak jak kiedyś przekonali się Koreańczycy czy Francuzi w Renówce, do stosowania gazu LPG jako fabrycznego zasilania swoich silników benzynowych. Bo nie da się ukryć, że te silniki benzynowe, które w tej chwili oferują Chińczycy, są wszystkie jak jeden bardzo paliwożerne. Z gazem mamy zupełnie inną rozmowę. Tym bardziej, że można ukryć korek wstydu pod klapką wlewu paliwa, tak jak to zrobiono tutaj. Chociaż, żeby to się zmieściło, konieczne było zachowanie czegoś takiego, czyli zaworka do ładowania gazu poza samym samochodem. I to trzeba wozić ze sobą i w razie ładowania po prostu wkręcać. To też jeszcze jest, myślę, do gadania. W każdym razie jest bardzo ciekawie, a zanosi się na to, że będzie jeszcze ciekawiej. Dziękuję, do widzenia.